Jeśli zauważysz którykolwiek z tych sygnałów, nigdy nie pomagaj tej osobie po raz drugi. Są ludzie, którzy nie chcą pomocy. Chcą publiczności, chcą oklasków, chcą kogoś, kogo mogą wykorzystać. I choćbyś nie wiem, jak bardzo próbował ich ocalić, oni się nie zmieniają. Wysysają, wyczerpują, manipulują, a potem jeszcze obwiniają cię za wszystko. Jung powiedział kiedyś, jesteś tym, co robisz z tym, co zrobiono z tobą. Niestety są ludzie, którzy wybierają bycie potworem. Nawet po tym, jak otrzymali miłość, wsparcie i drugą szansę. Psychologia tłumaczy to zachowanie, ale twoje zmęczone serce czuje to od dawna. Są ludzie, którzy nie zasługują na kolejną szansę. Pewnie przeżyłeś to już kiedyś. Pomagasz, wyciągasz rękę, ignorujesz wszystkie ostrzeżenia i myślisz, tym razem będzie inaczej. Ale nie jest. Cykl się powtarza. Osoba znika, gdy ty potrzebujesz pomocy, ale szuka cię, gdy jej się wali świat. Udaje wdzięczność, ale w rzeczywistości traktuje cię jak trampolinę. A kiedy przestajesz być potrzebny, po prostu znika. I co gorsza, sprawia, że to ty czujesz się winny. Czas mija, ale ból bycia wykorzystanym pozostaje. W tym filmie pokażę ci 10 wyraźnych znaków, że ta osoba nigdy nie powinna dostać drugiej szansy. Sygnały, które ujawniają ukryte intencje, narcystyczne wzorce, a nawet mroczne cechy emocjonalnej manipulacji. Wszystko to na podstawie analizy zachowania i głębokich myśli Carla Junga. Jeśli rozpoznasz te znaki u kogoś, kto już zranił twoje zaufanie, zastanów się dwa razy, zanim pozwolisz mu wrócić. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk „Lubię to”, jeśli jesteś osobą, która nienawidzi ludzkiej podłości. A jeśli chcesz, zostaw komentarz. Są ludzie, którzy tylko chcą nadużywać naszej dobrej woli. Numer 1. Ona nie czuje winy. Czuje złość, że została zdemaskowana. Istnieje ogromna różnica między prawdziwym żalem a frustracją z powodu bycia przyłapanym. Kiedy konfrontujesz taką osobę, nie okazuje skruchy. Wręcz przeciwnie, irytuje się, zamyka się, zmienia temat lub nawet próbuje odwrócić sytuację, by wyglądać na ofiarę. Nie cierpi, bo cię zraniła. Boli ją to, że teraz widzisz, kim naprawdę jest. Jung twierdził, że nikt nie staje się oświecony, wyobrażając sobie postacie światła, ale uświadamiając sobie ciemność. A to, co widzisz w tym przypadku, to cień tej osoby. Jej najbardziej ukryta, niedojrzała i destrukcyjna część. Gdy światło prawdy obnaża tę ciemność, pojawia się nie wdzięczność ani uznanie, ale złość, zemsta, chłód. I wiesz dlaczego?
Bo w głębi duszy nie widzi nic złego w tym, co zrobiła. Dla niej jesteś po prostu zbyt emocjonalny, zbyt wymagający, zbyt intensywny. Nie bierze odpowiedzialności, bo to oznaczałoby konieczność zmiany, a zmiana to wysiłek. Więc udaje, że idzie dalej, ale nosi w sobie urazę za to, że straciła nad tobą kontrolę. Jeśli to przeżyłeś, wiesz, o czym mówię. Osoba, która zraniła cię najbardziej, potrafi nadal udawać, że to ona jest ofiarą tej historii. I wtedy pojawia się pytanie, czy naprawdę chcesz dać drugą szansę komuś, kto nie żałuje nawet pierwszej? Numer 2. Pojawia się tylko wtedy, gdy traci. Ta osoba nie tęskni za tobą. Tęskni za tym, co jej dawałeś. Uwagą, wsparciem, komfortem, emocjonalną stabilnością, a nawet praktycznymi korzyściami. Gdy w jej życiu wszystko układa się dobrze, jesteś ignorowany, zapomniany, odsunięty, ale wystarczy, że coś pójdzie nie tak. I jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki pojawia się z ckliwym tekstem, udaje, że tęskniła i mówi, że dużo o tobie myślała. Ale zwróć uwagę, to nie jest uczucie, to strategia. Manipulanci nie mają relacji, mają emocjonalne rezerwy. Znikają, gdy cię nie potrzebują i wracają, gdy chcą coś z ciebie wycisnąć. Jesteś dla nich jak ładowarka emocjonalna. Szukają cię tylko wtedy, gdy są rozładowani. Jung mówił, że to, czemu się opierasz, trwa. I w tym przypadku opór przed odcięciem więzi z tą osobą tylko przedłuża twój ból, bo każde jej ponowne pojawienie się to kolejny cykl emocjonalnego wyczerpania. Cieszysz się, wierzysz, inwestujesz, a potem znów się zawodzisz. Teraz pomyśl, kiedy ostatni raz ta osoba pojawiła się, nie oczekując niczego w zamian. Jeśli ta odpowiedź cię zabolała, być może nadszedł czas, by zakończyć ten cykl. Numer 3. Przekręca fakty, by wyglądać na ofiarę. Ta osoba nie potrafi przyznać się do odpowiedzialności. Za każdym razem, gdy ją konfrontujesz, zaczyna pisać historię od nowa. Odwraca sytuację, wyolbrzymia szczegóły, pomija prawdę i manipuluje kontekstem, by przedstawić się jako poszkodowana. Nawet gdy dowody są oczywiste, znajduje sposób, by wyjść na swoje, nawet jeśli musi zrobić z tego dramat. Według Junga rozdęte ego nieustannie musi chronić się przed prawdą, bo prawda zagraża obrazowi samego siebie, jaki stworzyło. I to właśnie dzieje się tutaj. Zniekształcanie rzeczywistości to mechanizm obronny, by nie stanąć twarzą w twarz ze swoim cieniem. Tyle, że ta manipulacja rani nie tylko ciebie, niszczy twoje zaufanie do własnej percepcji. Zaczynasz wątpić w siebie. Myślisz, może przesadziłem, albo może byłem zbyt surowy.
Ale w głębi duszy wiesz, co widziałeś, co słyszałeś, co czułeś, a mimo to ona potrafi sprawić, że kwestionujesz wszystko. To nie jest skrucha, to gaslighting, to jedna z najgroźniejszych technik, bo podczas gdy ty próbujesz rozwiązać konflikt szczerze, ta osoba gra w grę manipulacji, a na końcu to ty wychodzisz na złoczyńcę. Numer 4. Udaje ofiarę, ale nigdy nikomu nie pomaga. Ta osoba żyje w wiecznym cyklu użalania się nad sobą. Zawsze zmęczona, przeciążona, cierpiąca przez jakąś niesprawiedliwość. I oczywiście oczekuje, że wszyscy będą to rozumieć. Pomagać, mieć cierpliwość, wyświadczać przysługi. Ale kiedy ktoś w jej otoczeniu potrzebuje wsparcia, ona znika. Nie oferuje się, nie pyta, nie rusza palcem. Świat kręci się tylko wokół niej. Widzi tylko własny ból, swoje problemy, swoje potrzeby. A mimo to oczekuje empatii od wszystkich. Domaga się uwagi, zrozumienia, troski. To emocjonalny pasożyt. Wysysa wszystko i nic nie oddaje. Jung powiedział, że ludzie zrobią wszystko, choćby najbardziej absurdalne, by uniknąć konfrontacji ze swoją duszą. A użalanie się nad sobą to właśnie ta ucieczka. Zamiast spojrzeć w głąb siebie, uznać, że też popełnia błędy, woli nosić maskę cierpiącej, bo wtedy nikt nie wymaga dojrzałości, nikt nie oczekuje zmiany, nikt nie zauważa, jak bardzo może być egoistyczna. Teraz pomyśl, ile razy poświęcałeś się dla kogoś, kto nigdy nie kiwnął palcem dla ciebie? Jeśli ta myśl zabolała, być może już czas przestać dźwigać tych, którzy nie podali ci nawet ręki. Numer 5. Sprawia, że czujesz się winny za stawianie granic. Ta osoba nie chce tylko bliskości, chce kontroli i za każdym razem, gdy próbujesz ustalić zdrową granicę, czy to mówiąc nie, oddalając się, czy chroniąc swój spokój, reaguje emocjonalnym szantażem. Mówi, że się zmieniłeś, że jesteś zimny, że jesteś egoistą. I z czasem zaczynasz czuć się źle tylko dlatego, że chcesz się chronić. To perwersyjna gra. Ignoruje wszystkie momenty, gdy mówiłeś tak, wszystkie twoje poświęcenia, nieprzespane noce z jej powodu. I skupia się tylko na tej jednej chwili, kiedy zdecydowałeś się zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Nagle to ty jesteś tym bez serca, niewdzięcznikiem, problemem. Jung mówił, że rzeczy, na których się skupiasz, rosną.
A jeśli żyjesz otoczony przez kogoś, kto ciągle cię obwinia za to, że stawiasz siebie na pierwszym miejscu, ta wina zaczyna zapuszczać korzenie. Przestajesz słuchać siebie, zaczynasz ustępować, sabotujesz się. Wszystko po to, by nie zawieść kogoś, kto tak naprawdę nigdy cię nie szanował. I co najokrutniejsze, ona wie, co robi. To nie brak uwagi, to świadoma manipulacja, bo kiedy sprawi, że poczujesz się winny, ma nad tobą kontrolę. Zastanawiałeś się kiedyś, ile razy zrezygnowałeś z siebie tylko dlatego, że bałeś się, że zostaniesz uznany za tego złego? Jeśli tak, to już najwyższy czas, by odzyskać swój głos i nie przepraszać za jego używanie. Numer 6. Jest miła tylko wtedy, gdy czegoś chce. Są ludzie, którzy używają uprzejmości jako maski. Potrafią być czarujący, umieją komplementować, używają słodkich słów, ale wszystko to ma ukryty cel – zdobycie czegoś. Może to być przysługa, informacja, druga szansa albo po prostu odzyskanie kontroli nad tobą. Ich sympatia nie jest szczera, to waluta. Zwróć uwagę na wzorzec. Kiedy czegoś potrzebuje, jest miła, obecna, troskliwa. Ale gdy już to dostanie, zmienia się całkowicie. Znika, ignoruje, oddala się, udaje, że nic się nie stało. Jakby ta emocjonalna więź, którą czułeś, była tylko twoim błędnym odczuciem. I co gorsza, zaczynasz się obwiniać, że uwierzyłeś. Jung mówił, że poznanie własnej ciemności to najlepszy sposób na radzenie sobie z ciemnością innych. A gdy rozpoznajesz ten wzorzec, zaczynasz dostrzegać, że ta osoba nigdy nie była prawdziwa. Po prostu grała rolę, by coś uzyskać. Nigdy nie chodziło o ciebie. Zawsze chodziło o to, co mogła z ciebie wyciągnąć. Zastanów się teraz, kiedy ostatni raz ta osoba była miła, nie chcąc niczego w zamian. Jeśli musiałeś długo się nad tym zastanawiać, chyba już znasz odpowiedź. Numer 7. Porównuje cię z innymi, żeby cię pomniejszyć. Taka osoba nie chwali. Ona prowokuje, nie motywuje, podkopuje i robi to subtelnie, używając porównań pod przykrywką dobrych rad lub troski. Mówi, że ktoś inny jest bardziej dojrzały, że jej były był bardziej cierpliwy, że koleżanka osiągnęła więcej. Wszystko to z uśmiechem na twarzy, jakby chciała tylko pomóc ci się rozwinąć. Ale tak naprawdę podcina ci skrzydła. Wie, że porównując cię z innymi, zasiewa w tobie niepewność.
A gdy jesteś niepewny, łatwiej cię kontrolować. Zaczynasz się starać bardziej, usprawiedliwiać się, walczyć o aprobatę, która nigdy nie nadejdzie, bo jej celem nie jest cię docenić. Celem jest trzymać cię nisko. Jung mówił, że nikt nie osiąga świadomości bez bólu. I uznanie, że ktoś bliski niszczy cię powoli słowami, wymaga odwagi. Bo ból z tych porównań nie jest tylko zewnętrzny. Budzi stare, głęboko ukryte rany. Więc pomyśl, czy naprawdę zasługujesz na to, by być z kimś, kto musi cię pomniejszać, by poczuć się lepszym? Jeśli odpowiedź brzmi nie, być może czas przestać walczyć o miłość, która nigdy nie była prawdziwa. Numer 8. Udaje, że się zmieniła, ale powtarza te same zachowania. Ta osoba opanowała sztukę mówienia. Wie, co powiedzieć, jak i kiedy. Przeprasza ze łzami w oczach, obiecuje cuda, przysięga, że teraz wszystko będzie inaczej. Ale czas mija i wszystko wraca do normy. Bo ona nie chce się zmienić, chce tylko uniknąć konsekwencji. To łatwy wzorzec do rozpoznania. Na początku jest troskliwa, obecna, zaangażowana. Zaczynasz wierzyć, ale z czasem znów się rozluźnia. Wraca do starych nawyków, testuje twoje granice i nim się obejrzysz, jesteś znów w tym samym cyklu bólu, frustracji i żalu. Jung powiedział, stajesz się tym, z czym nie chcesz się zmierzyć. A taka osoba nigdy nie konfrontuje swojego zachowania. Uczy się tylko lepiej ukrywać, manipulować z większym wdziękiem, kłamać z większym przekonaniem. Nie ewoluuje, ona się dostosowuje. A to jeszcze bardziej niebezpieczne, bo więzi cię w iluzji zmiany, która nigdy nie nastąpiła. Teraz odpowiedz szczerze. Ile razy słyszałeś te same obietnice i widziałeś te same błędy? Jeśli straciłeś rachubę, to może problem nie leży w tym, co ona mówi, tylko w tym, w co wciąż chcesz wierzyć. Numer 9. Oddziela cię od ludzi, którzy naprawdę się o ciebie troszczą. Jeden z najniebezpieczniejszych znaków manipulacji to izolacja pod pozorem troski. Zaczyna się od krytyki twoich przyjaciół, wskazywania wad twojej rodziny, mówienia, że pewne osoby mają na ciebie zły wpływ. Powoli przekonuje cię, że nikt nie rozumie cię tak jak ona, nikt cię tak nie kocha, nikt nie jest tak lojalny jak ona. Ale celem nie jest ochrona, to izolacja, bo dopóki jesteś otoczony ludźmi, którzy cię znają, jesteś silniejszy. Masz zdanie, wsparcie, ostrzeżenia.
A samotny jesteś bezbronny. I właśnie o to chodzi. Wyłączność emocjonalna. Chce, byś zależał tylko od niej, ufał tylko jej, patrzył na świat jej oczami. Jung przypomina nam, że spotkanie z drugim to także spotkanie z samym sobą. I dlatego toksyczni ludzie boją się twoich prawdziwych więzi, bo zdrowi ludzie pokazują prawdę. Uczciwi ludzie każą ci widzieć to, co ignorujesz. Dobrzy ludzie nie milczą, gdy ktoś tobą manipuluje. Więc pomyśl, odkąd ta osoba pojawiła się w twoim życiu, z kim przestałeś rozmawiać? Jeśli odpowiedź przyniosła imiona, za którymi tęsknisz, być może zostałeś oddalony celowo. Numer 10. Docenia cię tylko wtedy, gdy czuje, że cię straciła. Gdy jesteś obecny, dostępny, oddajesz całego siebie. Traktuje cię z obojętnością, narzeka, krytykuje, ignoruje, lekceważy twoją uwagę, obecność, miłość. Ale wystarczy, że się odsuniesz, zaczniesz się cenić, powiesz dość i nagle odkrywa, jak bardzo jesteś wyjątkowy. Wraca zdesperowana, z obietnicami, łzami i deklaracjami, ale zrozum, to nie jest miłość, to zranione ego. Nie tęskni za tobą, tęskni za władzą, jaką miała nad tobą, bo dopóki byłeś dostępny, wiedziała, że może cię stracić i tak cię odzyskać. Ale kiedy zaczynasz się szanować, wpada w panikę. Nie z powodu utraty związku, ale utraconej kontroli. Jung mówił, to co wypierasz, podporządkowuje cię, to co akceptujesz, cię przemienia. I w tym przypadku zaakceptowanie, że ta osoba docenia cię tylko wtedy, gdy cię traci, to pierwszy krok do przerwania tego cyklu. Tam, gdzie jest tylko egoizm, nie ma miłości. Tam, gdzie jest tylko strach przed utratą kontroli, nie ma prawdziwej więzi. Więc pytam cię, czy chcesz być kochany, czy traktowany jak nagroda pocieszenia za każdym razem, gdy jej świat się wali? Jeśli ktoś przyszedł ci do głowy podczas oglądania tego filmu, udostępnij mu to. Może też powinien otworzyć oczy. I zostaw komentarz. Zło nigdy nie zwycięży dobra. Nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować kanał. I zanim zapomnę, zostawiłem tu na ekranie jeszcze jeden film, który na pewno cię zainteresuje. Kliknij i do zobaczenia po drugiej stronie. Do zobaczenia.